Cześć Adasiu. Do dziś marzyłem o kupnie małego domku w górach. Po przeczytaniu tego maila odechciało mi się.
drugiego sierpnia.
Przeprowadziliśmy się do naszego nowego domu w Karkonoszach. Jak tu pięknie! Drzewa wokół wyglądają tak majestatycznie. Wprost nie mogę się doczekać, kiedy pokryją się śniegiem.
czwartego października.
Karkonosze są najpiękniejszym miejscem na ziemi. Wszystkie liście zmieniły kolory na tonacje pomarańczowe i czerwone. Pojechałem na przejażdżkę po okolicy i zobaczyłem kilka jeleni. Jakie wspaniałe i okazałe. Jestem pewien, że to najpiękniejsze zwierzęta na świecie. Tutaj jest jak w raju. Boże, jak mi się tu podoba.
jedenastego listopada.
Ostatniej nocy wreszcie spadł śnieg. Obudziłem się, a za oknem wszystko było przykryte białą, cudowną kołderką. Wspaniały widok, jak z pocztówki bożonarodzeniowej. Wyszliśmy całą rodziną na zewnątrz, odgarnęliśmy śnieg ze schodów, odśnieżyliśmy drogę dojazdową do naszego pięknego domku. Później zrobiliśmy sobie świetną zabawę, bitwę śnieżną, oczywiście i ja wygrałem. Wtedy nadjechał pług śnieżny i zasypał to, co wcześniej odśnieżyliśmy, a więc znowu musieliśmy odśnieżyć drogę dojazdową. Super sport! Kocham Karkonosze!
dwunastego grudnia.
Zeszłej nocy znów spadł śnieg. Odśnieżyłem drogę, a pług śnieżny znów powtórzył dowcip z zasypaniem drogi dojazdowej. Po prostu kocham to miejsce.
dziewiętnastego grudnia.
Kolejny śnieg spadł zeszłej nocy. Ze względu na nieprzejezdną drogę dojazdową nie mogłem pojechać do pracy. Jestem kompletnie wykończony ciągłym odśnieżaniem, a na dodatek bez przerwy jeździ ten pieprzony pług.
dwudziestego drugiego grudnia.
Zeszłej nocy napadało jeszcze więcej tych białych gówien. Całe łapy mam w pęcherzach od łopaty. Jestem pewien, że pług śnieżny czeka już za rogiem, żeby wyjechać, jak tylko skończę odśnieżać drogę dojazdową. Skurwysyn.
dwudziestego piątego grudnia.
Wesołych pierdolonych świąt! Jeszcze więcej napadało tego białego gównianego śniegu. Jak kiedyś wpadnie mi w ręce ten skurwiel od pługa śnieżnego, przysięgam, zabiję chuja. Nie rozumiem, dlaczego nie posypują drogi solą, jak w mieście, żeby rozpuściła to zamarznięte, śliskie gówno.
dwudziestego siódmego grudnia.
Znowu to białe kurestwo spadło w nocy. Przez trzy dni wytknąłem nosa z domu, oczywiście z wyjątkiem odśnieżania tej jebanej drogi dojazdowej, za każdym razem, kiedy przyjechał pług. Nigdzie nie mogę dojechać. Samochód jest pogrzebany pod wielką górą białego gówna. Na dodatek meteorolog w telewizji zapowiedział dwadzieścia pięć centymetrów dalszych opadów tej nocy. Możecie sobie wyobrazić, ile to jest łopat pełnych śniegu.
dwudziestego ósmego grudnia.
Jebany meteorolog się pomylił. Napadało osiemdziesiąt pięć centymetrów tego białego kurestwa. Ja pierdolę, teraz to nie stopnieje to nawet do lipca. Pług śnieżny na szczęście ugrzązł w zaspie, a ten chuj przyłazi do mnie pożyczyć łopatę. Myślałem, że go od razu zabiję, ale najpierw mu powiedziałem, że już sześć łopat połamałem przy odśnieżaniu, a siódmą i ostatnią rozpierdoliłem o jego zakuty góralski łeb.
czwartego stycznia.
Wreszcie jakoś wydostałem się z domu. Pojechałem do sklepu kupić coś do jedzenia i picia. Kiedy wracałem pod samochód, skoczył mi jeleń. Ten pojebany zwierz z rogami narobił mi szkód na trzy tysiące. Przez chwilę przebiegło mi przez myśl, że jest on chyba w zmowie z tym chujem od pługa śnieżnego. Powinni powyszczelać te skurwysyńskie jelenie, że też myśliwi nie rozwalili wszystkiego w sezonie.
trzeciego maja.
Dopiero dzisiaj mogłem zawieźć samochód do warsztatu w mieście. Nie uwierzycie, jak zardzewiał od tej jebanej soli, którą jednak sypali drogę. Na podjeździe stał zaparkowany, umyty i błyszczący pług śnieżny z nowym kierowcą. Tamten podobno jeszcze leczy rozjebany łeb. Na szczęście od uderzenia stracił pamięć, bo jeszcze poszedłbym za chuja siedzieć.
osiemnastego maja.
Sprzedałem tą zgniłą ruderę w Karkonoszach jakiemuś wypacykowanemu inteligentowi z miasta. Powiedział, że całe życie o tym marzył i zbierał kasę, aby na emeryturze odpocząć. A to się głupi chuj zdziwi, jak przyjdzie zima i ten drugi chuj wyjdzie ze szpitala. Ja przeprowadziłem się z powrotem do mojego ukochanego, urokliwego miasta. Nie mogę sobie wyobrazić, jak ktoś mający chociaż troszeczkę rozumu i zdrowego rozsądku może mieszkać na jakimś zasypanym i zamarzniętym zadupiu w Karkonoszach.